Just one glass in, you're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me too tonight? It's no secret, all my friends already know. There's no reason. Hold it back, I let it show all my feelings. Are you thinking about me too tonight? Mm-hmm. Your hands around my waist, just let the music play.
I ten odcinek będzie częściowo z lektorem, częściowo nagrywałam podczas wyjazdu. Niestety nie udało mi się nagrywać cały czas mówiąc, dlatego stwierdziłam, to będzie najlepsze wyjście. Tutaj widzicie, lecę sobie wizerem. Widziałyście przed chwilą kuferek Zuka, który zabrałam ze sobą z kosmetykami. Bilety udało mi się znaleźć w fajnej cenie, bo zapłaciłam w obie strony około 450 zł, a kupowałam je jakieś 2 tygodnie przed wylotem. Także naprawdę bardzo fajna cena. Następnie z lotniska z Larnaki udałam się autobusem do Limassol. Ten autobus był tak paskudnie brudny, że w życiu nie widziałam naprawdę takiego autobusu w środku. Jechały nim tylko 4 osoby, włącznie z kierowcą, także zastanawiałam się też, jak im się to opłaca, ale przejazd był bardzo szybki, kosztował 10 euro i właściwie od razu po przyjeździe, przesiadając się w inny autobus, wylądowałam pod moim hotelem. Ponieważ mój pokój nie był gotowy, to udałam się na zakupy, sprawdziłam, w okolicy był Lidl, więc zrobiłam sobie zakupy tak na cały wyjazd, żeby mieć co pić, jakieś przekąski, pistacje, które widzieliście przed chwilą, były naprawdę przepyszne, soczek pomarańczowy za euro 50. Zrobiłam naprawdę ogromne zakupy. Muszę Wam powiedzieć, że ceny niektórych produktów były zaskakująco niskie i zapłaciłam w sumie 26 euro. Poszłam do Lidla, uzupełniłam sobie zapasy, że tak powiem, do mojego minibaru, ponieważ nie będę tam codziennie drałować 2 km od hotelu, więc od razu kupiłam na zapas wszystko. I tak wygląda mój pokój, jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Niestety nie mam pokoju z widokiem na morze, bo <laughs> za taki nie zapłaciłam dodatkowo 350 zł, ale jest widok na miasto, nie jest źle, ładna pogoda, góry, wszystko to fajnie wygląda. I jestem w Limassol, tutaj dosłownie jechałam autobusem z lotniska za 10 euro. Bardzo łatwo było trafić z lotniska na ten autobus. W internecie pisali, że kosztuje 70 euro, ale kosztował jednak 10, ale to i tak nie jest jak duży koszt, jak nawieźć taką podróż międzymiastową, autobus lotniskowy, ekspres, który jedzie 60 km.
I później musiałam wziąć, dosłownie się wysadził mnie kierowca, przeszłam przez ulicę, miałam farta, bo akurat podjechał autobus numer 30 i 3 przystanki do hotelu i autobus zatrzymał się z lotniska pod hotelem, w którym jest szkolenie za 3 dni, także przynajmniej wiem, jak jechać, przejdę sobie na drugą stronę i w niedzielę pojadę po prostu w tamtą stronę 3 przystanki i będę prosto w hotelu na szkolenie. Tymczasem ja zmykam, muszę się czegoś napić i chyba pójdę na plażę. Może Wam jeszcze coś dzisiaj nagram, ale to raczej puszczę Wam jakąś muzyczkę, po prostu chcę sobie dzisiaj odpocząć.
My sense of logic go. Think that I'm gonna explode. Echoes inside of my bones.
I stwierdziłam wieczorem, że pójdę na kolację, ponieważ byłam dosyć zmęczona, głodna po podróży. Wybrałam się do tawerny, która była polecana w internecie. Wzięłam sobie cacyki, które były przepyszne i także musakę, która była ogromna, więc oczywiście nie zjadłam całej, ale naprawdę była bardzo, bardzo dobra. I na koniec tradycyjny grecki deser.
Nothing left to figure out. Your music and all of my noise, coloring all of my songs.
Właśnie wyszłam z tawerny Mece. Najadłam się niesamowicie, jedzenie było <laughs> przepyszne. Powiem Wam, że po prostu musaka była naprawdę wyborna. Cacyki również mocno było czuć miętę, ale musaka była tak ogromna, że po prostu prosiłam o boks na wynos i stwierdziłam, że nie będę zostawiać tego, bo właściwie połowę zostawiłam, tylko będę miała po prostu obiad jutro, może być nawet na zimno. Także miałam nigdzie dzisiaj nie wychodzić, a jednak pojechałam sobie Boltem i stwierdziłam, że przejdę się po Starym Mieście, ale piękna galeria, muszę Wam pokazać. Domyślam się, że to miejsce tętni życiem w dzień. Także widzicie, miałam dzisiaj nigdzie nie chodzić, ale teraz spacer obowiązkowo, bo tak się najadłam, że to jest koniec po prostu, więc chociaż trochę się przejdę, a później Bolt albo autobus do hotelu.
Into the world if you're ready. I'm gonna do it all for you. Falling so free into the wild. Gonna do it all for you. Breathing in deep for the fall.
Dzień dobry, witajcie. Ja właśnie przyszłam na śniadanie i śniadanie można zjeść z widokiem na morze. Pogoda jest przepiękna dzisiaj. Jest słonecznie, chociaż pokazuje gdzieś tam, że ma padać w ciągu dnia. No i wzięłam sobie takie tutaj różne rzeczy. Powiedziałam trochę takie greckie śniadanie, są oliwki. Tutaj ser halloumi, jakiś ser, którego nie pamiętam nazwy, ale też na pewno tutejszy. Boczek, tak ktoś nie je mięsa, to niech nie patrzy. Jajko. No i były jakieś takie desery, ale tradycyjne powiedziałabym, czyli wiecie, nie taka masówka jakaś z kremami jak Czasem w hotelach jest, tylko właśnie z tego ciasta filo. Tutaj jakaś tahini i jakiś taki deserek. No i grzanka, kawka. Wybrałam się właśnie na spacer wzdłuż morza, jest taka promenada, którą widzicie też za mną. Niestety tutaj się kończy i trzeba iść bardziej miejską częścią, tak bym powiedziała, gdzie szumią samochody, więc postanowiłam dzisiaj dalej nie iść, tylko wracam się właśnie w stronę hotelu i pójdę jeszcze za hotel zobaczyć. Dzisiaj właśnie taki spacer po śniadaniu od rana, a później będę się byczyć chyba na plaży, na trawce przy hotelu. Też za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda. I zauważyłam, że Cypryjczycy, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, uwielbiają psy. Naprawdę sporo piesków tutaj chodzi, spaceruje. Nawet przed chwilą widziałam takiego pudelka jak moja Stella. <laughs> Także jak uda mi się gdzieś tam jeszcze go po drodze zobaczyć, to Wam oczywiście nagram. Tam jest hotel, w którym ja jestem. Może nie plaża, tylko sama okolica hotelu. Plaże właśnie przy hotelu nie są jakoś atrakcyjne. Ta plaża nie jest jakoś piękna, mówiąc w skrócie. Jest taka szaro-bura, mnóstwo kamieni. No nie jest to taka piękna, złota plaża, jakie pokazują właśnie na Cyprze, chociaż taka też uważam, że ma swój urok. Ja ogólnie wolę kamieniste plaże, bo nie lubię, jak piasek wszędzie się zbiera. Woda jest czyściutka, krystaliczna, teraz aż tak tego nie widać, bo słońce pod takim kątem pada, że nie widać tego, ale faktycznie no niestety plaża nie jest jakaś top, top, taka wiecie, złocista, takie jak kojarzymy od nas z Polski.
Laughing, you're already on my mind when it gets late. I always realize that I need you. Are you thinking about me too tonight? It's no secret. All my friends already know there's no reason to hold it back. I let it show all my feelings. Are you thinking about me too tonight? Mm-hmm.
A to jest, moi drodzy, odcinek z kamerą wśród zwierząt. Proszę, taki kiciuś. Tam drugi się skrobie. Tam jest jakaś walka kotów. A tutaj koty mają swoje klatki. Legowiska z takimi pięknymi firankami, zobaczcie. A tam w miseczce nawet, słuchajcie, jest jedzenie. No czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałam. Ale tu mają jedzonko. Jakiś jeden sobie przyszedł na śniadanie. Proszę, koci park.
Think about me too tonight. Mm-hmm. Your hands around my waist.
Just let the music play. Like a drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine. Baby, just hold me tight. Like a drug, I am hooked on you. And that makes me say, oh man, you make it feel like paradise. Goddamn, I think I'm gonna lose my mind. Oh man, you make it feel like paradise, paradise. I am taking a mental picture in my mind just to keep this moment till the end of time. 'Cause I know that it might be over after.
Hej kochani, witajcie. Dzisiaj jest dzień szkolenia, jest godzina 7:30, ja już jestem wyszykowana, wstałam godzinę temu, pomalowałam się, umyłam włosy, no i pędzę na śniadanie i po śniadaniu prosto jadę do Rafael Resort, bo tam odbędzie się szkolenie. Nie mogę się doczekać, słuchajcie, jestem tak podekscytowana, tak się mega cieszę. W Dubaju się nie udało, no na to wszystko wygląda już, że dosłownie szkolenie jest za 2 godziny rozpoczęcie, więc myślę, że już tym razem nic mi nie stanie na przeszkodzie. No i spełnię swoje marzenie, o którym myślałam i które siedziało w mojej głowie już od kilku lat, ale nie było możliwości go zrealizowania. Także ja nie przedłużam, zabieram Was dzisiaj, no i w sumie jutro też, na ten fantastyczny dzień. Także mam nadzieję, że uda mi się zrobić jakąś relację z tego szkolenia. Pokażę Wam co nieco. No i ja zmykam na śniadanie i widzimy się już za chwilę. Słuchajcie, wyszłam z hotelu, już idę jakiś kawałek. Nie uwierzycie po prostu w to, co się tutaj dzieje. Oczywiście jak zwykle nie obyło się bez przygód, ponieważ jest maraton i to maraton jest w obie strony, więc obie strony są zablokowane i po prostu nie ma ani autobusów, ani taksówek. I idę teraz właśnie do hotelu, gdzie się odbywa szkolenie i w związku z tym muszę drałować na pieszo, a nie jest to daleko, ale nie jest też blisko, bo jest 7 km na pieszo, więc myślałam, że będę tam wcześniej, a okazuje się, że dojdę cała spocona i na ostatnią chwilę, także po prostu wyśmienicie. Ludzie tutaj dopingują, biją brawa, a ja mam ochotę po prostu wszystkich pozabijać. Także tak. Ogólnie nie byłoby w tym nic dziwnego, że muszę się przejść 7 km i z chęcią zrobiłabym sobie taki spacer, bo codziennie chodzę na takie spacery rano, zanim się położę na plaży. Ale słuchajcie, no nie w sztucznej koszuli eleganckiej, którą założyłam specjalnie na szkolenie.
No i po prawie godzinie spaceru dotarłam pod hotel, w którym odbywało się szkolenie. Wszystko było dobrze oznaczone, w przeciwieństwie do tego, że organizatorzy nie dali znać, że jest maraton i że do hotelu nie będzie jak dojechać. Taki mały szczegół, uważam, że to taka była wtopa trochę, ponieważ nie tylko ja byłam przyjezdna i dużo osób się po prostu spóźniło. No ale na szczęście udało się dotrzeć, więc już przymknęłam na to oko. Jak widzicie, tutaj sala, w której odbywa się szkolenie. Przez to, że zarezerwowałam miejsce na ostatnią chwilę, no to siedziałam w ostatnim rzędzie, ale absolutnie mi to nie przeszkadzało. Na szkoleniu można było zakupić oczywiście kosmetyki. Kupiłam sobie trochę kosmetyków, kilka pędzli. Niemniej jednak ceny były bardzo wygórowane, dużo droższe niż na stronie Sasha Cosmetics, gdzie te kosmetyki po prostu były tańsze. No i rozpoczęło się szkolenie. Na szkoleniu były dwa pokazy makijażu. Kurs nazywał się Instaglam Kurs, także dwa takie dosyć mocne makijaże. Wszystko było oczywiście pokazywane na dwóch ogromnych telewizorach. Ja siedziałam z tyłu, więc ten telewizor z boku naprawdę dużo dawał. No i było tłumaczenie z rosyjskiego na angielski oraz grecki. I pierwszy makijaż to taki w stylu Foxy Eyes, który bardzo, bardzo mi się spodobał. Dopracowany, totalnie, totalnie w moim stylu. Całkiem nowa technika, można powiedzieć, makijażu oczu, jakiej ja nie stosowałam u siebie, więc na pewno dużo trików wyciągnę. No i oczywiście później sesja, każdy chciał zrobić zdjęcie modelce, a ponieważ na szkoleniu było 100 osób, no to możecie sobie wyobrażać, ile czasu to trwało. Współczułam modelce, bo wiem po prostu, ile energii też ją to kosztowało. No i też wszyscy się pchali oczywiście, żeby robić zdjęcia, nagrywać filmiki. Też no było trochę to nieprzemyślane, dlatego że niektóre dziewczyny stały i robiły zdjęcia po prostu przez kilka minut, nie dając zrobić zdjęć po prostu innym. W międzyczasie była przerwa na przekąski, taki lunch, więc można było sobie coś zjeść. No i następnie odbył się drugi pokaz makijażu. Tutaj była technika kredki. No i był dużo, mocniejszy makijaż, taki w stylu spotlight. Niemniej jednak tutaj miałam trochę takie wrażenie, że no był to już taki makijaż, który był robiony nieco na szybko, ponieważ szkolenie było opóźnione. Wiecie, tutaj oprócz tego, że były dwa makijaże, no to jeszcze było tłumaczenie na język grecki, na język angielski, mimo tego, że były tylko 4 czy 3, czy 5 osób, które potrzebowały tego angielskiego, w tym ja. Większość jednak na tym kursie osób była z Cypru i one po prostu rozumiały po grecku, więc tutaj to angielskie tłumaczenie było dosłownie dla kilku osób. No i po tym drugim makijażu, który był również bardzo ładny, ale już taki dosyć mocny, faktycznie instagramowy. No to odbyły się podziękowania dla Saszy oczywiście, a następnie sesja zdjęciowa drugiego makijażu i tutaj wszyscy już zaczęli jak muchy do tej sceny lgnąć. No i też trwało to dosyć długo, ponieważ każdy chciał zrobić zdjęcie, nagrać filmik i nie dawali spokoju modelce tak naprawdę. Na tym zakończył się pierwszy dzień szkolenia, było rozdanie certyfikatów, no i kolejnego dnia oczywiście workshop pod okiem Saszy.
Kolejny dzień na Cyprze. Ja właśnie jadę do Akademii Makijażu, w której odbywa się workshop. I słuchajcie, oczywiście jak zwykle musiał być przypał. Na szczęście nie taki jak wczoraj. Wyszłam z hotelu i okazało się, że niestety autobus, który jest wpisany w rozkładzie i ten, który jest na rozkładzie, nie jest skreślony, tylko cały czas jest. Okazało się, że on nie jeździ i w ogóle już go nie ma. Także szłam na pieszo i oczywiście jestem cała mokra znowu, bo dzisiaj mam wszystkie walizki ze sobą, dlatego że jutro już wylatuję.
No i dotarłam do Sla Academy Cyprus. Jest to sklep połączony ze szkołą makijażu. U góry odbywał się właśnie masterclass. Tutaj widzicie całe moje stanowisko, kosmetyki, które zabrałam z Polski, pędzle, rzeczy, które zakupiłam. No i podczas tego masterclass ja nic nie nagrywałam, bo nie było czasu, więc tutaj na załączonym obrazku widzicie efekt końcowy na mojej modelce. Modelka przepiękna, bardzo super się z nią pracowało. No i oczywiście bardzo chciałam odpracować makijaż, który właśnie dzień wcześniej Sasza pokazywała, więc bardzo się cieszę, bo dużo trików od razu przerobiłam, było to bardzo ważne. Wiadomo, że Saszy nie było często przy mnie, dosłownie może z 5 razy na cały ten workshop, ponieważ ta grupa liczyła 12 osób, ale mimo wszystko i tak się cieszę, że zrobiłam ten makijaż pod jej okiem. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o moim makijażu, co myślicie o takim masterclass za granicą, czy też z chęcią wybrałybyście się na taki masterclass. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo. Pa, pa!